Serwus widzowie, dzień dobry, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj znowu widzowie, kolejny dzień tak zwanej resocjalizacji. Szczerze, ja już mam po prostu podziurki w nosie tego wszystkiego, <laughs> zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję, ale szczerze, tak szczerze, chyba resocjalizacja się udała, ponieważ ja po prostu, ja już nie chcę tutaj być i wydaje mi się, że już doszło do mnie to, że że Jetowice to była, że, że to było po prostu zły team, prawda? Zły team i, i czas na powrót na palionowo, tylko teraz muszę po, jakby Szczypsonowi, wiecie, przekazać to, że jestem już gotowa i tak dalej, także to będzie chyba ciężkie zadanie, ale mam nadzieję, że dam radę, jakby no, ciężkie zadanie ze względu na to, że dalej jestem blada i dalej mam tutaj zamrożone serce i nie wiem, jak mam to ogarnąć, ale mam nadzieję, że jakoś razem, słuchajcie, dojdziemy do porozumienia i wszystko się uda, a żeby się udało, to musicie zostawić łapkę, słuchajcie, koniecznie łapka, teraz wszyscy stawiają łapki w górę, w tym momencie, widzowie, teraz nie ma innej, nie ma innego dobrego momentu na łapkę, także łapkujcie, subskrybujcie dzwoneczkiem, to też jest ważne, i wbijajcie na jego Instagrama, milkacz przez dwa A. I my tak, no, no musimy na niego chyba tutaj poczekać. W ogóle mam nowego kwiatuszka, nie wiem, czy zauważyliście, ale mam nowego kwiatuszka, już nie mam jakiegoś dead bushu, przynajmniej, przynajmniej tyle, słuchajcie, przynajmniej mam, mam jak ładnego niebieskiego kwiatuszka. Co tu się dzieje? Co to jest? Halo?
Nowa lekcja, nowa lekcja dzisiaj nas czeka. Lekcja nazywa się Sortuj nasiona.
Sortuj nasiona, no nie, w ogóle czuję się jakiś kuźwa kung fu pandzie po prostu.
<chuckles> To jest kolejna lekcja podawania.
Sortuj te nasiona! Ej, no weź, to co ja mam z nim, jak mam to niby posegregować?
Yy, chcę, żeby były zrobione kubki po, yy, po szesnaście.
Jak ja mam ci to potem nie wydać? Gdzie ja mam ci dać te kubki po szesnaście?
Zaraz ci skrzyneczkę jeszcze dam i sobie, prawda, posegreguję. Po, no dobra, rzucam to tak. Mm, nie będę tak pojedynczo rzucać. <chuckles> Yy, no tu, proszę cię bardzo, tak, jest skrzyneczka.
No, dziękuję bardzo.
I do tej skrzynki po prostu proszę, prawda, włożyć.
Ale słuchaj, Szczypson, ja już... Szczypson, bo ja już... Ja już nie potrzebuję resocjalizacji, bo ja już chcę wrócić do was. Ja ciągle tęsknię. Jak nie jestem w domu i jak jestem. Chciałabym znów być małym dzieckiem. Mam dobre serce. Serio.
Bardzo fajne, nagramy kiedyś z tego piosenkę, no. Eee, tu proszę skrzynkę postawić.
Okej.
No i tu chcę mieć wgląd, prawda, w posegregowane po szesnaście.
Co to jest za...
Prawidłowo.
A!
O nie! Y, już zwalone od początku, nowa liczba.
<laughs>
Teraz segregujemy po, po trzynaście.
No co za w ogóle farfocel?
Niestety był błąd, był błąd. Po trzynaście powiedziałem, nie po dwanaście.
No ale... No ale przecież... No to przecież będę robić.
Jeszcze raz.
Ja pierniczę. No daj mi chwilę czasu!
No ale, ale nie, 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 nie.
No przestań!
Ma, ja chcę tu widzieć od razu trzynaście, nie jakieś dwanaście. Ale nie, jakie to? Bo ja tu musi po-, dobra, może tak być, tak mogę ewentualnie zaakceptować. Ale jak ci wskoczy czternaście, to jest od nowa.
Przestań.
No przestań, może ja już chcę naprawdę wrócić.
Ale emocje. Jak na grzybach. <chuckles> O!
No przecież no, no przestań!
O, jest!
Mnie stresujesz dodatkowo bardziej. Masakra, jesteś po prostu, to jest jakaś tragedia. Mogę już.
Ojej, oj, prawie jeszcze jeden by był i byłby problem duży. No dobrze, dobrze ci idzie, dobrze, dobrze. <chuckles> Dobrze, a co jakbym tak dorzucił jedenaście? O! O i od nowa, let's go! <chuckles>
Przestań, no proszę cię. No.
<laughs> Dobra, no niestety, musimy, nie, ten proces niestety musi zostać ukończony, ja nie mogę pozwolić.
No. Dobra, pójdę. Pójdę.
No, a nowa liczba, nowa liczba siedemnaście tym razem.
No daj, mogę, mogę to zrobić po swojemu?
Nie no, tak nie będziemy się bawić, no nie no. Co ja powiedziałem siedemnaście czy dwa?
<laughs>
No co, ej, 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 widziałem to, że tam było szesnaście najpierw.
Co? Ale nie, to mi się przewidziało chyba.
Dobra, mogę zaakceptować to, że mogło mi się niby przewidzieć.
Dobra. Dobra, to czekaj, bo ja muszę po prostu skupić, wiesz, bo to nie jest takie proste. Um.
Ja wiem, no tak jak mówię, no to nie byłaby lekcja godna, prawda, yy, uwagi, gdyby, gdyby to się dało tak łatwo.
No dokładnie, a to się nie da tak łatwo nigdy.
Nie, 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 no oczywiście, ja na początku dałem ci najłatwiejszą liczbę szesnaście, no ale niestety nawet to zwaliłaś, więc...
No tak, no ale no cóż. No przestań tak mówić, no myślisz, że to jest takie proste.
<chuckles>
Dobra.
siedemnaście, bra-, pra-, podoba mi się.
Jakie to jest precyzja?
I teraz ma być dwadzieścia trzy, ojejku!
Aaaa, dwadzieścia trzy!
Ale...
Dobra.
Nie no, żartowałem. siedemnaście do końca, siedemnaście.
No co to? To się trzydzieści siedemnaście, no i co mnie oszukujesz tutaj?
siedemnaście, nie, nie, siedemnaście.
Dobra, jest dobrze. Już mi się ręka trzęsie. O, duszki, okruszki.
No niedobrze, jak się ręka trzęsie.
No przestań, dobra. Dobrze, siedemnaście, siedemnaście. Ja pierdzielę, prawie to zwaliłam teraz. Wow, dobra. Eee, siedemnaście, cyk, dobra.
<laughs> Ale jakie zadanie wymyśliłem genialne. <chuckles>
No i kurde, i teraz y, ja nie mam już tego, y, brakło mi, brakło, nie no, mam, mam tylko sześć, widzisz?
Brakło, brakło ci skrzynki?
Mam sześć tylko. I jakby, no potrzebuję po prostu jeszcze, prawda, jedenastu y, ziółek.
Czyli trzeba wybrać inną liczbę tak, żeby nie zostało reszty w takim razie.
No nie, no nie, no przestań, no jest dobrze już, popatrz, tutaj będzie jedna szóstka po prostu.
No dobra, akceptuję, akceptuję to. E, czyli mówisz, że jesteś gotowa.
Tak, jestem gotowa jak najbardziej. Ja po prostu chcę już wrócić do was na palionowo.
A, a, a dlaczego? A dobra, a dlaczego mam ci wierzyć, że jesteś gotowa? Dlaczego proces resocjalizacji miałby zająć nam tylko dwadzieścia cztery godziny?
No bo ciągle tęsknię. Jak nie jestem w domu i jak jestem. No ja po prostu tęsknię za tobą, za Palionem, za Dave'em i Bzykiem też i w ogóle za latem. Hmm?
Za czym?
Latem, że ciepło, wiesz.
Latem?
Latem.
A, ale ty masz zmrożone, to jak ty masz cie-, tęsknić za latem?
Co to jest? No to widzisz, ja właśnie potrzebuję twojej pomocy, Szczypson, no musisz mi pomóc i musisz mi odmrozić serce. Hmm? Co ty robisz?
A to jest taniec, taniec pośladków. Tak się chciałem tylko pochwalić.
Okej. No fajnie.
Eee, odmrozić ci serce muszę.
No pomóż mi po prostu, ja sama nie dam rady.
Mm, ale no właśnie... A, a jak to trzeba zrobić?
No ja nie wiem, no musimy próbować po prostu. Ja myślę, że musimy poświęcić na to po prostu dużo czasu i pomożesz mi w tym. Tak? Mogę na ciebie liczyć? W końcu jesteśmy best friends. Tak? Hmm?
No dobrze, dobrze, wypuszczę cię.
Jej! Okej.
Żartowałem.
Nie! Proszę cię, nie bij mnie!
No dobra, dobra, nie.
Okej.
Jednak żartowałem, że żartowałem. Okej, dobra, czyli w takim razie sytuacja wygląda tak.
Mhm.
Ale ja nie wiem, czy to jest na pewno dobry pomysł, żeby cię wypuszczać.
No ale no ja naprawdę już, no ja chcę do was, ja jestem team my. Team palionowo.
Eee, dobra, ale to musisz... Sztuczka, pamiętasz sztuczkę?
Tak. Pamiętam.
O, nie, nie spodziewałaś się tego.
Aaaa! Totalnie nie, totalnie się nie spodziewałam.
<chuckles> No dobra, ale pamiętałeś sztuczkę, dobra.
Mhm.
Eee, no to dobra, no to w takim razie, no to czekaj, no to co, no wychodzimy w takim razie.
Mhm.
Załóżmy, że ci wierzę, że jesteś jakby gotowa do tego, by wrócić do społeczeństwa.
Mhm.
Mamy of- oficjalny test, dobra. Sprawdzimy, czy pamiętasz, kto gdzie mieszka.
Okej. Tu mieszkasz, mieszkam ja.
Dobra.
Tam.
Tu to znaczy gdzie? Tam, tamten...
Tam, w trzynastce, tam gdzie jest serduszko różowe.
Trzynastka, tam gdzie będzie stodoła za dwa dni, rozumiem, okej.
O, przestań tak mówić. Dobra, tutaj mieszkałeś ty, ale coś się popsuło.
No już jedzie dostawa krów.
No przestań.
No tutaj Yeti mi przejął, prawda, ten, nawet nie zamyka drzwi, skubany.
Mhm.
I mi tutaj przeciąg robi.
Mega przykre, ale tutaj mieszkałeś właśnie ty. Tak.
Tu mieszkałem właśnie ja.
Tak, właśnie ty. Dalej tu jest młyn i to jest nasz, o wow, nasze wspólne. Prawda?
No, dobrze. Tak, czyli coś tam pamiętasz jeszcze.
Okej, lecimy dalej. Mhm, tutaj e, idziemy dalej i tu, tu są nudne rzeczy, to jest nieważne w ogóle. Czekaj, zapójdźmy tędy, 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 tędy.
Eee, czekaj, czekaj, proszę tu wrócić.
Co?
Tu była tabliczka pewna.
No. Ale ja nie wiem.
Proszę ją tu wrócić.
A ja nie mam tabliczki przy sobie żadnej.
Już masz.
Mm.
Pamiętasz, co tam było.
E, no nie pamiętam, zas- coś tam zasady. Zasady Jetiowic y, nie istnieją.
Zata- zasady Yetiowic nie istnieją. Podpisano Milkacz. Brak tej tabliczki, zaczynam mieć wątpliwości, czy, czy to nie ty ją rozwaliłaś.
Ist... Podpisano. Ej, no ale no to nie byłam ja. Kiedy ja miałam? Jak ja byłam cały czas z tobą w więzieniu i w ogóle i cały czas chodziłeś za mną.
No, ale uciekałaś mi tam w pewnym momencie. Mogłaś wykorzystać ten moment, żeby to usunąć.
No ale tutaj nie byłam. Nie, absolutnie nie. Okej, lecimy dalej.
Ja nie wiem, czy ty nie jesteś impostorem.
No nie jestem impostorem, no, jestem crewmate'em. Popatrz, tutaj y, jest taka wysoka wieża, tutaj mieszka Palion z Palionką, tutaj mieszka Dave i tutaj mieszka Bzyku. Widzisz, poznam wszystko. Wszystko.
A tam, a tam dlaczego jest złoto na głowie palionki?
A skąd mam wiedzieć, no? No nie było mnie tutaj w tym czasie, ja nie widziałam tego, że tu jest złoto jakieś, jakiś tron, nie wiem.
Dobra, to w takim razie zapraszam tutaj. Tutaj zapraszam. I to będzie pytanie, które zdecyduje, czy się nadajesz do tego, żeby wrócić.
Nie.
Jak się nazywał bałwan, który tu pracował?
No nie, no nie wiem, kurde. Eee...
No i, i, i tu, i tu zaczyna, zaczynają się schody, no.
No bo kurde, ja mnie tu nie było ani razu, nie dostałam, no nigdy mnie nie zabrałeś na randkę na lody, więc jakby excuse me, skąd ja mam to wiedzieć?
Ale po co miałem się zabierać na randkę na lody, jak ty już masz zmrożone serce?
No bo to było przed tym, jak miałam zmrożone serce.
No ale wtedy nie było tego jeszcze.
No, no skąd, no skąd mam wiedzieć? Skąd, skąd mam wiedzieć?
Czyli nie wiesz.
No nie wiem, no kurde, nie wiem.
Czyli wiesz, gdzie wracamy.
Mirek. Bob.
Mirek, e, to, y, tak naprawdę miał na imię Irek i to nie był on.
No ale byłam blisko!
Nie, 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 no. <chuckles> Nazywał się Lodomir.
A. No ale skąd mam wiedzieć, no?
No wracamy z powrotem.
No nie, no przestań, to po prostu jako takie, dobra, inne pytanie, jakieś inne pytanie po prostu, no.
Nie, niezakończony proces resocjalizacji niestety. Inne pytanie, takie z, y, prawda, z, z tutaj, prawda, z pytań fajnych i mniej fajnych. Okej, w takim razie...
Tak.
Yy,
A takie, które będę wiedziała, no.
mhm, dobrze. Z czego się robi potkę na niewidzialność? Tak myślałem. Zapraszam z powrotem do więzienia.
No ale no co to za pytanie? To chyba dobrze, że nie wiem, jak się robi potkę na niewidzialność, tak?
Że dobrze, że nie wiesz? To jest podstawowa informacja, to jest podstawowa wiedza.
No, no bo przynajmniej nie będę... No dobra, no ale przynajmniej wtedy nie będę cię śledzić czy coś. Hmm?
Faktycznie istnieją pewne plusy tego, <chuckles> ale, ale, ale no dobrze, to w takim razie inne pytanie.
Hmm? Tak. Tak kiedyś zrobiłam potkę, ale nie pamiętam.
E, kto mieszkał w tym domku?
Bzyku.
Dobra, i jaki jest numer tu na tym domku?
Eee, numer jaki jest na tym domku? Kurde, no ta numeracja powstała zanim ja tutaj przyszłam. No nie wiem, no. Siedem.
No teraz, teraz już zobaczyłaś, to się nie liczy. Szukamy nowego pytania, okej.
No przestań, no ja nie wiem, no skąd mam wiedzieć, jaka jest numeracja wszędzie, no.
Mm. Dobrze, to w takim razie dlaczego cię pszczoły nie biły?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć, mam uczulenie i one wiedzą.
To teraz proszę sprawdzić. Proszę sprawdzić, czy teraz nie będą biły.
No i biją, no.
Podejrzane.
No ja nie wiem, ale szczerze nie wiem, czemu mnie nie biją.
Dobrze.
No.
Dobra, no ja też nie rozumiem tego, ale to w takim razie inne pytanie. O, mam, mam idealne, mam idealne. <laughs> Tu, zapraszam tu, zapraszam tu.
Nie, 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 szczypson.
Jak się czyta nazwę tej altanki, przypomnij nam.
Dobra, to wszystko cena wolności. <clears throat> Daj, daj mi chwilę, muszę się rozgrzać.
Cena, cena...
Do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Oczywiście.
Dobra. <clears throat>
Nie, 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 to jest inaczej. Do, re, mi, fa, sol, la, si, mu.
Okej, altanka imienia Mu.
Dobra, proszę, proszę przeczytać.
No dobrze, to będzie...
Nie, mu musi być na przesterze.
Altanka imienia Mu.
No, no dobra, możemy zaakceptować, aczkolwiek jeszcze jest dużo lekcji przed tobą, w których będziesz musiał się nauczyć porządnie to czytać. No ale jest jakiś progres, jest.
Mhm.
No to niby teoretycznie nadajesz się, prawda, do tego, żeby tu wrócić.
Dobra, dzięki.
Ciekawa sytuacja, że tutaj żadnych nie ma wspierających.
No bo tutaj woda mi zalała to wszystko i mi się wszyscy usunęli.
<laughs>
No, mega przykra sprawa.
No przestań śmiać, dobrze śmiejesz, wszyscy naśpiewasz, no.
Okej, okej. Nie, no śmieję się z tego, że tego już nie wiesz, jak to wrócić, nie? Jak ci woda to zalała?
No nie wiem, no po prostu woda jakoś zalała. No tu jest, nie wiem, no nie wiem jak to się stało.
No dobra, nieważne, nieważne, dobrze. W takim razie przypomnijmy sobie jakąś, y, harcerską piosenkę.
Mhm. No to sobie przypominaj.
Proszę zaśpiewać jakąś. Nie, nie, ty musisz przypomnieć jakąś harcerską piosenkę.
Ja nie znam, no. Czekaj, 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 harcerską piosenkę. Ja byłam w harcerze, mam, byłam zuchem. Ja muszę sobie przypomnieć. Ja śpiewałam takie piosenki... Czekaj, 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 coś z aligatorem. Że daleko coś tam nad rzeką mieszkał aligator i że on miał małe i potem się nie śpiewało tej piosenki. Nie wiem, przysięgam, nie wiem, ale była coś z aligatorem, no.
Ciekawa, ciekawa, ciekawy świat naprawdę.
I coś tam było, no ja tyle, ja nie pamiętam już, no. Albo czekaj, jak to było, gdzie strumyk? Płynie zwolna, rozsiewa zioła maj, stokrotka rosła polna, a nad nią szumiał gaj.
Dobrze, to w takim razie jeszcze jedno pytanie mam dotyczące harcerstwa.
Stokrotka. Aha. Aha, przerywasz moją piosenkę, fajnie, ja to miałam, już się rozgrzałam. No dobra, no. Słucham.
Yy, no dobrze, to kontynuuj.
Nie, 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 już, ja już się wstydzę.
Dobrze, w takim razie skoro już nie chcesz śpiewać, to, ym, to pytanie dotyczące harcerza dwudziestego pierwszego wieku.
Mhm.
Kto jest najlepszym harcerzem dwudziestego pierwszego wieku?
Kini Zimmer.
No dobra, dobra odpowiedź. E, zapraszam dalej. Mm, a co się tu jeszcze by przydało spytać?
No przecież ja już, już taki quiz przeszłam.
Eee, no ale to jest jeszcze nic. Mi się wydaje, że jeszcze jest dużo pytań, które moglibyśmy ci zadać. Na przykład...
Na przykład.
Eee,
Hmm. Co to jest?
szczerze nie mam pomysłu.
Ja pierniczę.
O, dobra, mam, mam, mam! To.
Czemu takie tutaj zielone lata? Ja myślałam, że to jakiś slime lata z góry, a to są te z tego kwiatka.
Nie, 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 patrz.
No.
Widzisz tam tą wysoką wieżę?
Tak.
Okej, masz dziesięć sekund, albo więcej, piętnaście sekund. Masz na to, żeby zapamiętać wszystkie kolory po, kolory, po kolei od góry do dołu i później idziesz tutaj za tego tosta i musisz jej powiedzieć po kolei, tak jak są.
No nie, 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 nie.
Jak ci się nie uda, to jest lipa. Dobra, proszę, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, zielony, niebieski, fioletowy. To jest jak tęcza, kurde! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, dobra, dwanaście. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, zielony. Potem dwa niebieskie, fioletowy, różowy, <laughs> mocniejszy różowy, fioletowy i czarny. Zacznę jeszcze czerwo- czerwonego, dobra. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście. Dobra.
No, okej.
Ej, ja już nie pamiętam, ja już nie pamiętam.
Ja, ja sprawdzam, ja sprawdzam, no.
Czerwony,
Dobra.
pomarańczowy,
Dobrze.
żółty,
Dobrze.
jasnozielony,
Dobrze.
ciemnozielony.
No, perfekcyjnie, póki co, lecisz jak burza.
O nie, i teraz już nie wiem. Niebieski. Jasny?
No, tu trzeba sprecyzować, jaki niebieski.
No taki jasny. Potem jest taki ciemniejszy.
Najjaśniejszy?
No tak. Taki, taki średnio najjaśniejszy.
Taki średni najjaśniejszy.
Tak, tak.
No dobrze, a potem jest który?
Ten ciemniejszy niebieski.
Czyli najpierw jest średnio, później jest ciemny, a później jest jasny.
Mm, najpierw jest średnio, potem jest niebieski, niebieski, no nie, taki wiesz, serio niebieski, a potem jest już taki bardzo ciemny, taki fioletowy wręcz i potem jest, są dwa różowe, potem jest karmazynowy, potem jest czarny.
No dobrze, po podoba mi się, podoba mi się ta odpowiedź. No chyba, nie wiem, zawiesiłem się na słowie karmazynowy, bo jestem facetem i dla mnie nie istnieje taki kolor.
<laughs>
Tak naprawdę, wiesz, w sumie ale ale czekaj, czekaj, bo ja nie mówiłem o tej wieży, ja mówiłem o tym tu od Dave'a, co wychodzi.
Jest, sobie wymyśliłam, ale dobra. No, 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 no.
To jest źle, totalnie źle.
No na pewno, no ciekawe.
<laughs>
Co za po prostu.
Nie no dobra, ale jakoś tam zapamiętałaś to w miarę, aczkolwiek to jest bardzo proste, żeby to zapamiętać, szczerze przyznam.
Ale bait. Czemu?
No bardzo łatwe to jest do zapamiętania. No bo to tak logicznie idzie.
No dobra, no to fajnie, nie? No dobra, no to fajnie, ale ja na przykład może nie umiem zapamiętywać kolorów, co? Może jestem daltonistką.
No dobra, dobra, no ale to w takim razie w takim razie, że tak to ujmę, mm chyba się nadajesz do powrotu.
Hmm. Yeah! Przeszłam test, nice. Cieszę się.
Brawo.
Dziękuję.
Moje gratulacje.
Uścisk ręki.
I teraz, y, mogę ci, prawda, oddać elytrę i jedną fajerwerkę, żebyś mogła z triumfalnie polecieć do góry.
Wow, bardzo dziękuję. Serdecznie podziękowania. Okej. Ja nawet nie umiem. Jej! Wow, zaraz się poleciałam do góry. Ale nie umiem elytrę. To dzięki. Dziękuję.
Dobrze, moje gratulacje. Jest noc, więc ja będę leciał spać, a, y, więc ty też możesz Ty prześpij się jeszcze w tym więzieniu.
No, ja ten, ja chyba prześpię się, nie wiem, no, nie mam... Mhm. W więzieniu mówisz.
No. Tak. No tak, o wiesz, sentymentalna ostatnia noc.
Sentymentalna ostatnia noc, no fajnie, fajnie. Już się cieszyłam, że wrócę do mojego ciepłego łóżka na przykład. Ale okej.
Nie, nie, jeszcze tutaj musi.
Ale obiecuję, że jutro mnie już wypuścisz, tak?
To jest ostatnia lekcja, to jest ostatnia lekcja resocjalizacji, ostatnia noc, prawda?
Okej, czyli obiecujesz, że...
Tutaj zapraszam tu!
Aha, ten... Dobra, sorry, jejku. E, obiecujesz, że...
O kurczę, wpadłem tutaj też. <chuckles> Ale dobra.
Obiecujesz, że... Obiecujesz, że mnie jutro po mnie przyjdziesz, tak?
<laughs> Nie, nie, zdecydowanie tego nie obiecuję.
No ej.
A i, y, tutaj te ziarenka poproszę znowu po szesnaście i jak jutro tu wrócę, to mają tak być. Dziękuję.
Okej. Dobra, widzowie, no mocny odcinek, ale przynajmniej wróciła na palionowo. Mam nadzieję, że faktycznie szczypson dotrzyma słowa i jutro, słuchajcie, wrócimy. Także to się okaże. Eee, no i co? Życzę wam słodkich snów, ja lecę spać, miłego dnia, wieczoru, nie wiem kiedy to tam oglądacie, miejcie się dobrze i do zobaczenia. Pa, pa.